Bardzo łatwo jest powiedzieć: myśl pozytywnie, skup się na pozytywach, znajdź w tym coś dobrego. I ja uważam, że to jest zajebista umiejętność, ale jak każdą umiejętność można ją wyćwiczyć. I w dzisiejszym odcinku powiem Ci, jak ja ćwiczę pozytywne nastawienie i pozytywne myślenie. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie podcastu W zgodzie ze sobą. W odcinkach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą oraz szukaniu pomysłu na siebie. Dzisiaj powiemy sobie o pozytywnym myśleniu, nastawieniu. Na początek oczywiście książka. Książka, o której nie mogę uwierzyć, że w ogóle nigdy nie powiedziałam, <laughs> bo to jest jedna z najważniejszych książek, jakie przeczytałam w życiu. I przeczytałam to może nie 10 lat temu, ale spokojnie z 7 lat temu. I koniecznie, koniecznie muszę do tej książki wrócić, bo zakładam, że jakby ten czas wpłynie na to, jak ja tą książkę postrzegam i co z niej wyciągnę. Na pewno tak będzie. I to jest książka 7 nawyków skutecznego działania napisana przez Stephena Coveya. I ja na pewno o niej mówiłam nie raz przy różnej okazji, czy w newsletterze, czy na Instagramie, czy nawet tutaj pewnie w podcaście. Natomiast ta książka jakby jest takim, powiedziałabym, taką przekrojową Biblią współczesnego człowieka. Nawet różne recenzje internetowe ją tak nazywają. I ona właśnie skupia się na tym, żeby wskazać 7 takich nawyków, które dobrze, dobrze jest jakby przyswoić i budować, które wpłyną na to właśnie, jak postrzegamy świat, jak działamy, jak osiągamy cele, jak bardzo twórczy jesteśmy, jak nam się współpracuje i komunikuje z innymi. Więc to jest bardzo, bardzo przekrojowa książka. I jakby tutaj mogłabym przywołać bardzo dużo takich ciekawych fragmentów. Właśnie przewracam strony tej książki. Natomiast to, co zawsze pamiętałam z tej książki i warto jakby mieć to w głowie taki cytat, to jest zaczynaj z wizją końca. Bo właśnie Stephen Covey pisał o tym, że trzeba mieć w głowie taką wizję, wizję życia, o której ja często mówię, która wpłynie na to, jak my działamy dzisiaj i jakie działania podejmujemy, na co się decydujemy, co jest naszym priorytetem. I to jest jedno. A drugim świetnym cytatem jest to, żeby ostrzyć piłę. I chodzi o to, że tylko i wyłącznie wtedy działamy skutecznie, z satysfakcją i osiągamy cele, jeśli my się do tego przygotujemy. Jeśli będziemy ostrzyć piłę, to później o wiele łatwiej będzie nam ściąć drzewo, a nie na przykład próbować ściąć drzewo tępą piłą kilka godzin. Więc chodzi o to, żeby właśnie odpoczywać, żeby ładować swoją energię, żeby ładować swoje baterie regularnie i dopiero potem można mówić o takim skutecznym faktycznie działaniu, które jest po prostu skuteczne dlatego, że może trwać o wiele krócej, może dać super efekty w krótkim czasie, a nie jakby nie powoduje, że my się po prostu męczymy, bo na przykład jesteśmy zmęczeni, czy wypompowani, czy nie wiem, wypaleni zawodowo. Więc książka jest prześwietna i bardzo ją polecam przeczytać. No ale co z tym pozytywnym nastawieniem? Po co to komu? Na co to komu?
Moje doświadczenie, tylko moje, <laughs> nikogo innego tutaj doświadczenia nie opisuję, pokazuje, że pozytywne nastawienie, że budowanie w sobie pozytywnego nastawienia powoduje, że jakby na maksa rośnie motywacja i takie wewnętrzne poczucie sensu i celu. I pozytywne nastawienie pozwala wejść w takie buty <laughs> mówiące da się, zamiast po prostu szukania ciągle jakichś powodów, czemu coś miałoby się nie udać, ciągłe narzekanie, szukanie takich negatywów, szukanie ciągle słabych stron, trochę takich argumentów na nie. I ja mam wrażenie, że, to czy nie wiem, jak jest w innych krajach, więc tutaj nie będę tego tak jakoś generalizować, ale mam wrażenie, że jakby my w Polsce jesteśmy wybitnie uzdolnieni w kategorii narzekania, szukania argumentów na nie i szukania argumentów, dlaczego coś miałoby się nie udać. I tak sobie przypominam nawet, że nawet w dzieciństwie taka sytuacja nieraz mnie spotykała, że przykładowo dostawałam na przykład czwórkę, to rodzice mnie czasem pytali, dlaczego czwórka, a nie piątka, albo jeśli dostawałam piątkę, to dlaczego piątka, a nie szóstka. I mam wrażenie, że taka kultura tego, że ciągle może być lepiej, że może być więcej, bez takiej refleksji nad tym, co do tej pory się udało osiągnąć, albo jak przeżywamy życie, no powoduje, że kurczę, mam wrażenie, że to pozytywne nastawienie jest czymś takim trudnym i taką trudną umiejętnością. Więc dlatego chciałam jakby ten odcinek nagrać, bo uważam, że to jest coś naprawdę świetnego. I u mnie to właśnie działa tak, że to pozytywne nastawienie bardzo mocno daje mi takie podejście na da się, da się, dam radę, zrobię to. Zamiast takiego, o, że popełniłam jeden błąd, to rezygnuję, nara, w ogóle koniec tematu, nic już nie robię. I to pozytywne nastawienie wpływa nie tylko na takie podejście do osiągania jakichś rzeczy, ale też na takie totalnie w ogóle życie na co dzień, na samopoczucie, na nastrój, na takie bardzo przyziemne, codzienne rzeczy. Pozytywne nastawienie naprawdę powoduje wzrost pewności siebie. I nie powiem, żeby tak zawsze u mnie było, bo kiedyś jak byłam dzieckiem, to byłam takim grubym dzieckiem, bardzo nieśmiałym, bardzo niepewnym i nie miałam tego pozytywnego nastawienia. Mam wrażenie, że ja dopiero zaczęłam je zyskiwać, nie wiem, gdzieś w granicach, nie wiem, 17-16 lat i wydaje mi się, że to jakby miało związek z dwiema rzeczami. Z jednej strony z tym, że ja bardzo przykładałam się do nauki, byłam taką prymuską, <laughs> a z drugiej strony to, że zainteresowałam się sportem. I te dwie dziedziny, w których jakby jak na dłoni możesz zobaczyć swój postęp, swój progres, bardzo często masz pewne wzloty i pewne upadki i to bardzo, bardzo mocno widać na przykład w sporcie, ale na przykład jak przygotowywałam się do jakichś olimpiad językowych, polonistycznych, cokolwiek, czy jak uczyłam się i dostawałam dobre oceny, no to miałam też takie poczucie właśnie, że ja się uczę i że staję się coraz lepszą I miałam też takie zrozumienie coraz większe, że nawet jeśli ja popełniam błędy albo czegoś nie rozumiem, to te błędy są naturalne. I to, że ja czegoś nie rozumiem, to jest dobry znak, <laughs> bo to oznacza, że wcale nie jestem najmądrzejsza i zawsze jest to miejsce na rozwój, na poprawę, na zrobienie czegoś lepiej, na naukę. I ta nauka czasem stała się dla mnie bardzo, bardzo ważna. I wydaje mi się, że jakby te dwie kwestie w młodości, że tak powiem, <laughs> w młodości.
Hej, jeśli ten odcinek Ci się podoba, możesz ocenić cały mój podcast, przyznając mu wybraną liczbę gwiazdek na stronie głównej, na Spotify albo na iTunes. Będę bardzo wdzięczna za Twoją opinię. A już teraz wracamy do odcinka.
I te dwie rzeczy w młodości, czyli sport i nauka, pomogły mi takie podstawy pozytywnego myślenia wypracować. I dzisiaj ja wierzę, <laughs> że podobnie jak ziewanie, to dobra energia i uśmiech i taki pozytywny nastrój są po prostu zaraźliwe. I szczerze mówiąc, ja nie myślałam o tym w ogóle aż do niedawna, o tym pozytywnym nastawieniu. Nie myślałam, bo jakby to się stało tak mocno częścią mnie od tamtych, nie wiem, 15 lat, że generalnie to już był taki mocno zakorzeniony nawyk. I ja po prostu taka byłam, <laughs> bo to jest tak, że jak budujemy sobie jakieś nawyki, no to dobrze, żeby one szły w stronę tego, jaką chcemy być osobą. I ja mam wrażenie, że ten nawyk pozytywnego myślenia po prostu tak mocno wniknął w moją tożsamość, jakby w moją osobowość, że ja przestałam to tak mocno zauważać. Natomiast jak kiedyś zapytałam Was o to, jakie odcinki powinnam nagrywać, jakie powinny być tematy nowych odcinków, to dostałam takie pytanie i taką prośbę, żeby nagrać odcinek o tym, jak ja buduję w sobie to pozytywne nastawienie. I to był właściwie taki pierwszy moment, kiedy zaczęłam się nad tym zastanawiać, bo ja przez te 15 lat tak myślę, że nie budowałam tego celowo. I ja wciąż chyba nie buduję tego celowo. Teraz mam większą świadomość, co pomaga mi budować w sobie pozytywne nastawienie, ale ja tego nie budowałam nigdy celowo, bo poniekąd to pozytywne nastawienie działo się w cudzysłowie przypadkiem przy okazji budowania innych nawyków, takich, które mi jakby zupełnie inne rzeczy dawały. Może nie zupełnie inne rzeczy, bo to wciąż jakby pewne korzyści z obszaru takiego lepszego, szczęśliwszego życia, ale przykładowo, jeśli ja medytuję i ćwiczyłam i ćwiczę uważność, no to ja zrobiłam to na początku, żeby się wyciszyć i żeby trochę zredukować stres. I to był mój cel, tak? Ja chciałam jakby uzyskać to wyciszenie i ten spokój, a przy okazji okazało się, że to mi pomaga bardzo mocno budować pozytywne nastawienie. Natomiast przykładowo monitorowanie progresu, czyli monitorowanie postępu, monitorowanie celów miało mi pomóc w utrzymaniu motywacji i jakby przy tym sprawdza się świetnie. Natomiast przy okazji to, że ja widziałam jak na dłoni, że coś mi idzie dobrze i jakiś cel jestem w stanie osiągać i jest progres, i jest nauka, no to też przy okazji budowało to moje pozytywne nastawienie. Strasznie się zmęczyłam. <laughs> Już nieraz wspominałam o tym, że jak ja mówię o czymś, co mnie po prostu jara, to ja po prostu tak się zapowietrzam i tak bardzo szybko mówię, że po prostu później nie mogę wziąć oddechu.
Okej, więc teraz oddycham spokojnie <laughs> i lecimy dalej. Może tego nie wytnę, zobaczymy. <laughs> Zakładam, że to też jest część mojego pozytywnego nastawienia, że ja lubię mówić o rzeczach, które mnie jarają, bo to powoduje, że ja się jaram wewnętrznie jeszcze bardziej. <laughs> I to pozytywne nastawienie i taka dobra energia się kumuluje. To jest piękne. Możemy pomyśleć spoko, no pozytywne nastawienie, pozytywne myślenie, myśl pozytywnie, super, no ale jak to w ogóle budować? Tak jak wspominałam, przez lata nie budowałam tego celowo, ale kiedy się nad tym zastanowiłam i w sumie tak zaczęłam się nad tym <laughs> zastanawiać więcej, no to wywnioskowałam, że są takie rzeczy, które dają mi o wiele więcej w tym obszarze pozytywnego myślenia. I dzisiaj opowiem właśnie o tym, jakie to są rzeczy. Mam nadzieję, że jakby jedna z tych rzeczy Cię zainspiruje. Jeśli jedną z tych rzeczy na przykład weźmiesz do siebie i ją wypróbujesz, no to będzie super, <laughs> bo właśnie o to chodzi, żeby tą wiedzę, którą pozyskujesz tutaj, mając mnie na uszach <laughs> albo na głośniku, no chodzi o to, żeby to wdrażać do swojego życia, żeby było lepsze, pełniejsze, szczęśliwsze czy bardziej satysfakcjonujące. Więc jak ja buduję dzisiaj to pozytywne nastawienie? Przede wszystkim praktykując wdzięczność. I powiem szczerze, że ja przez długi czas byłam trochę na bakier z tą wdzięcznością i jakoś tak trochę olewałam tą koncepcję. I <laughs> wydaje mi się, że to dlatego, że ja przez bardzo długi czas byłam taka nastawiona na cel, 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 tu kolejne cele, kolejne kamienie milowe do osiągnięcia, do odhaczenia. I generalnie nie skupiałam się za bardzo na tym, żeby dobrze przeżywać dane momenty, dane chwile, żeby doświadczać momentów i żeby po prostu być, <laughs> żeby po prostu być w danej chwili. I ja tego nie robiłam właśnie dlatego, że tak miałam takie nastawienie w głowie cel, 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 ale generalnie teraz to się zmieniło i ja bardzo mocno doświadczam momentów i to jest dla mnie też taka, powiedziałabym, esencja szczęścia. A ta wdzięczność, to budowanie wdzięczności praktykuję poprzez pisanie w dzienniku, bo codziennie wieczorem, przy okazji pisania właśnie dziennika, piszę też w takiej jednej sekcji w moim dzienniku, za co jestem wdzięczna. I to o tyle pomaga mi budować pozytywne nastawienie, że ja bardzo często szukam tych pozytywów, nawet takich drobnych, bo przykładowo jeśli, nie wiem, danego dnia nie zdarzyło się nic takiego, co byłoby takim jakimś, nie wiem, ogromnym sukcesem, no to ja wtedy naprawdę szukam pozytywów. Przykładowo <laughs> ostatnio napisałam, że jestem wdzięczna za moje nogi, które mnie poniosły na spacer, które są silne, dzięki którym jestem w stanie chodzić w piękne miejsca, biegać, ćwiczyć itp. Więc jakby widać, że może nie chodzi o to, żeby szukać pozytywów na siłę, ale chodzi o to, żeby znaleźć pozytywy i je sobie w głowie uzasadnić. Bo jakby widzisz, że posiadanie nóg, tak, to jest pewna pozytywna rzecz w życiu, tak, no bo jakby nie każdy też tak ma, prawda? Więc znalezienie tej pozytywnej rzeczy, nawet jeśli ona jest taka bardzo malutka, drobiazgowa i taka, że zazwyczaj jej po prostu nie zauważamy, no to bardzo mocno pomaga budować to pozytywne nastawienie. Kolejną rzeczą jest to, że ja buduję sobie takie codzienne rutyny, takie moje małe nawyki, które czy rano, czy wieczorem, no pomagają mi sprawić, że moje życie jest takie stabilne, że ja się czuję sprawcza, że czuję, że mam kontrolę nad tym, jak wygląda mój dzień, a to też powoduje, że <laughs> może nie, że to tak bezpośrednio się przekłada na to, że mam kontrolę nad swoim życiem, ale generalnie jak już mam kontrolę nad swoim dniem, to mam takie poczucie, że mogę więcej. I to powoduje, że też wchodzę w taki dobry nastrój, na przykład z rana albo wieczorem. I co ciekawe, to codzienne rutyny to jest kolejna rzecz, której ja nie robiłam pierwotnie po to, żeby budować w sobie takie dobre nastawienie, pozytywne nastawienie. Ja robiłam to po to na przykład właśnie, żeby się wyciszyć, żeby móc zakończyć dzień z takim spokojem, żeby móc budować w sobie więcej uważności, a przy okazji tak naprawdę to pozytywne nastawienie w tle gdzieś tam się buduje, więc jakby widać, że te wszystkie takie moje czynności, które ja robię, mają bardzo duży wpływ na wiele obszarów życia. To też jest mega piękne, że gdzieś tam kumulujemy te nawyki i dzięki temu one jakby zmieniają sporo w życiu, a nie tylko jakiś tam jeden obszar. Kolejnym punktem na mojej liście rzeczy, <laughs> które budują pozytywne nastawienie, jest trening uważności. I zauważyłam to przy okazji medytacji, bo kiedy zaczęłam medytować, no to tak naprawdę zaczęłam dostrzegać i cieszyć się takimi małymi rzeczami, które są wokół mnie. I można rzec, że te rzeczy są pierdołami, typu niebieskie niebo, albo cisza wokół mnie, <laughs> albo jakiś zapach. Natomiast tych rzeczy tak naprawdę wokół jest naprawdę masa. I medytacja nauczyła mnie po prostu te rzeczy dostrzegać, doceniać, przez chwilę o nich pomyśleć. I takim dobrym przykładem może być właśnie ten wczorajszy dzień, który opisałam przedtem, że generalnie jakby tak naprawdę pójście do piekarni, kupienie bułki <laughs> i powrót do domu to było nic, tak? Ale w kontekście tego, jak ja zaczęłam dostrzegać te rzeczy wokół, czyli właśnie niebieskie niebo, jakieś chmurki i taki przyjemny spacer i przyjemny wiaterek i ta bułka była taka słodka i dobra, no to generalnie spowodowało, że ja po prostu zaczęłam to dostrzegać i doceniać i podziwiać w pewnym sensie. Więc to mi bardzo, bardzo dużo dało pod kątem takiego dobrego nastawienia i powiem <laughs> nawet, że ten trening uważności powoduje, że ja bardzo często się na maksa wzruszam, bo no zresztą tak samo wczoraj, to <laughs> jakby patrząc w niebieskie niebo się wzruszyłam. To było dziwne, w sensie nie, to nie było dziwne, nie powinnam tak mówić, ale kiedyś to w ogóle byłoby dla mnie nie do pomyślenia, nie? A teraz to po prostu było tak piękne, że ten jeden moment, ta jedna chwila była taka szczęśliwa i taka przyjemna i ja ją dostrzegłam i ja ją podziwiałam, że aż jakby spowodowało ten napływ łez do oczu.
I zdarza mi się to bardzo często i to jest naprawdę, to jest piękne uczucie. I ten trening uważności pomógł mi też z jedną rzeczą, bo ja kiedyś miałam takie nastawienie do spacerów, że generalnie no kij ze spacerami, w ogóle kto spaceruje, <laughs> że ja potrzebuję po prostu dostać się z punktu A do punktu B i to był mój stosunek do spacerów. Tak? Jedynym spacerem to było dostanie się z punktu A do punktu B. A teraz spacery i uważność, na przykład w czasie tych spacerów, to jest dla mnie jedna z takich najważniejszych, najlepszych rzeczy, które robię w życiu, na przykład w ciągu weekendu, które powodują, że jestem szczęśliwsza, że jestem pozytywnie nastawiona, że mam sobie więcej takiego spokoju, ale też więcej dobrej energii. I jeśli miałabym jakby wskazać taką jedną najważniejszą rzecz, którą uważam, że powinnaś czy powinieneś zapamiętać z tego odcinka i spróbować wdrożyć, to jest właśnie trening uważności i próba dostrzeżenia takich małych rzeczy, które napełniają cię radością, dają ci, nie wiem, uśmiech, napełniają cię szczęściem, których może do tej pory nie dostrzegałeś, bo byłaś, nie wiem, zbyt zajęta jakąś taką bieżączką, albo, nie wiem, siedzeniem z głową w mediach społecznościowych, albo jakimś pędzeniem do jakichś celów, <laughs> tak jak ja kiedyś. Ale jeśli się zatrzymasz i zamkniesz oczy i pomyślisz, albo pójdziesz się przespacerować i zaczniesz podziwiać, nie wiem, drzewa, niebo, bawiące się dzieci, psy, cokolwiek, no to jakby to jest naprawdę piękne uczucie. <laughs> Nie potrafię nawet tego oddać słowami, bo to jest takie poczucie takiego spokoju, takiego szczęścia i no naprawdę bardzo wyzwalające, więc bardzo, bardzo sobie teraz to cenię, także ten trening uważności to chyba jest jedna z najważniejszych rzeczy w stronę tego budowania pozytywnego nastawienia. I mam jeszcze takie trzy rzeczy, o których chcę powiedzieć. Jedną z nich jest patrzenie w przyszłość, zamiast patrzenia w przeszłość. I tak jak wspominałam o tym narzekaniu, to mam wrażenie, że właśnie takie rozpamiętywanie przeszłości to jest też taka bardzo polska rzecz. Nie wiem, czy to wynika z naszej historii, z tego, że gdzieś tam zawsze byliśmy jakimś takim cierpiętnikiem <laughs> na tle innych krajów, ale generalnie takie rozpamiętywanie przeszłości, rozdrapywanie tych ran, jakby moim zdaniem to w ogóle nic nie wnosi do życia. Oczywiście dobrze jest się uczyć na jakichś swoich błędach, natomiast takie rozpamiętywanie emocjonalnie jakby ono tylko tak naprawdę buduje negatywne nastawienie i powoduje, że my narzekamy, że się samobiczujemy, że powtarzamy w nieskończoność, że kiedyś to było lepiej, kiedyś to były czasy, zamiast nastawienia takiego dzisiaj, teraz, przyszłość, ewentualnie problem, rozwiązanie, czyli znowu nastawienie na da się, zamiast nastawienie na o Boże, ja to nigdy nie umiałam tego zrobić. <laughs> Więc generalnie ja staram się patrzeć tylko w przyszłość, a w przeszłość zerknąć dlatego, żeby ewentualnie wyciągnąć jakąś lekcję. <laughs> Więc naprawdę bardzo polecam tą aktywność w stronę budowania pozytywnego nastawienia. Kolejną rzeczą jest to, że ja, i to też dzięki tej książce 7 nawyków skutecznego działania między innymi, to bardzo polecam tą książkę w tym kontekście, ale ja staram się mieć świadomość, nad czym mam kontrolę, na co mam wpływ, a nad czym tej kontroli czy tego wpływu po prostu nie mam. I to też się wiąże ze stoicyzmem, który ja gdzieś tam staram się zgłębiać. Właśnie ten stoicyzm daje mi takie lekcje, żeby się nie fiksować na tym, nad czym nie mam po prostu kontroli, nad, nie wiem, nad pogodą, nad zachowaniem innych ludzi, nad tym, że ktoś coś głupiego powiedział. I to ja finalnie na końcu wybieram, jak ja mogę zareagować lub nie zareagować na to, nad czym nie mam kontroli. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która powoduje, że ja nie wpadam w takie koło negatywnego nastawienia, bo jeśli nad czymś nie mam kontroli, to tylko się tym zadręczam, nie jestem w stanie totalnie tego zmienić. No i to powoduje jakby kolejny nawał negatywnych emocji i generalnie wskoczenie do takiego kołowrotka <laughs> negatywnych emocji i takiego biegu jak chomik, jakby w nieskończoność, więc totalnie staram się odciąć od tego, nad czym nie mam kontroli, na co nie mam wpływu, staram się o tym nie myśleć, nie rozpamiętywać tego, nie mówić o tym, <laughs> nie narzekać. Wiadomo, że jakby czasem jednak to narzekanie się przytrafia, natomiast tutaj bardzo sobie pilnuję to, żeby po prostu tego za często nie robić. I to się wiąże też z kolejnym punktem, mianowicie staram się nie przebywać wśród ludzi, którzy mają bardzo negatywne nastawienie. I to nie chodzi o to, żeby jakby być i spotykać się tylko z ludźmi, którzy mają po prostu, którzy są na przykład pozytywnie toksyczni, bo jest takie coś i to się bardzo często, nie wiem, wiąże z jakimś instagramowym hasłem typu good vibes only, <laughs> bo generalnie no nie good vibes only, bo życie też ma bad vibes, <laughs> więc jakby w życiu też nas spotykają trudne emocje i ważne jest to, żeby je po prostu akceptować, żeby też je przeżywać, żeby dać im miejsce jakby w swojej głowie. Ale z tym pozytywnym nastawieniem chodzi o takie ogólne nastawienie do życia, bo jeśli ktoś wiecznie narzeka, jeśli ktoś jest malkontentem, jeśli po prostu wiecznie coś mu nie pasuje, wiecznie coś jest źle i cały, cały świat się w ogóle sprzysiągł przeciwko niemu, no to jakby ja wokół takich ludzi po prostu nie chcę być, bo tak jak wspominałam o tej zaraźliwości ziewania, uśmiechu, taka kiepska energia również niestety jest zaraźliwa. Jest nawet takie powiedzenie, że jeśli wejdziesz między wrony, to zaczniesz krakać tak jak one. I to dokładnie bardzo często występuje. Z jakim przystajesz, takim się stajesz. Boże, czy ja cię sypię powiedzeniami i przysłowiami jak z rękawa? <laughs> Nie wiem dlaczego, ale bardzo często jest tak, że te takie polskie przysłowia tak totalnie pasują właśnie do sytuacji i ja się w 100% zgadzam, że tak jest, że z jakim przystajesz, takim się stajesz, że generalnie ludzie, z którymi przebywamy, wpływają kolosalnie na to, jak my postrzegamy świat, jak my postrzegamy relacje, jak my postrzegamy siebie, więc jakby w moim po prostu życiu nie ma miejsca na ludzi, którzy mają bardzo negatywne nastawienie. Ja szczerze mówiąc się od takich ludzi po prostu odcinam, bo za bardzo sobie cenię bycie szczęśliwą osobą, spokojną osobą, pozytywnie nastawioną do życia osobą, więc po prostu chcę być wśród ludzi, którzy są podobnie nastawieni i widzą dobre strony danych sytuacji. Jeśli pomyślisz, że no dobra, no ale co tam w ogóle, jak to się może przydać w życiu, nie? No to podam Ci dwie takie sytuacje, dwa takie przykłady z mojego życia dotyczące tego pozytywnego nastawienia, które jakby jasno pokazują, że To pozytywne nastawienie warto mieć. I jedną z nich jest to, jak w 2021 w październiku zachorowałam na COVID-a. I to było w momencie, kiedy generalnie miałam sporo planów, jakichś tam wyjść towarzyskich zaplanowanych i generalnie dostałam ten wynik testu, to po prostu no, moja pierwsza reakcja była strasznie ciężka, bo się rozpłakałam i zaczęłam w ogóle się jakoś, nie wiem, jakoś się zadręczać. I no dobra, to nie zajęło, to mi nie trwało długo, bo tam może z godzinę, nie? <laughs> Ale generalnie potem ja zaczęłam sobie listować, jakie są pozytywne strony tej sytuacji i sobie spisałam mnóstwo rzeczy. Niektóre były ważne, niektóre były jakimiś takimi pierdołami, typu, nie wiem, to, że nie wiem, nie zużyję kasy na paliwo, a wtedy paliwo było bardzo drogie. Albo na przykład to, że jestem w domu, więc sobie ponadrabiam wszystkie takie rzeczy, które mogę robić w domu, jak nie wiem, filmy, książki, nie wiem, posprzątać chatę, nadrobić sobie jakieś artykuły, które miałam przeczytać. I generalnie jakby to spowodowało, że naprawdę ja się cieszyłam, że siedzę w domu. <laughs> I to było tak dziwne, że ja totalnie zmieniłam jakby postrzeganie tej sytuacji z takiej, która była taka bardziej cierpiętnicza, o Boże, 10 dni w domu, co ja ze sobą pocznę, na taką, że okej, jestem zmuszona siedzieć w domu, ale ja to bardzo dobrze wykorzystam. I jakby jak tylko zrobiłam tą listę i zaczęłam wchodzić właśnie w takie pozytywne nastawienie do tej sytuacji, no to po prostu w głowie mi się tyle furtek otworzyło i pomyślałam, że Boże, jak ja sobie doceniam <laughs> to, że jakby przez lata buduję sobie to pozytywne nastawienie, no bo dzięki temu właśnie ja teraz jakby jestem w takiej dobrej sytuacji moim zdaniem. I to jest taki jeden przykład. A drugim przykładem jest to, że to nawet nie jest przykład jakby tak wyrwany z życia, tylko to jest przykład po prostu mojego życia, <laughs> bo ja całe życie mam tak, że uważam, że ludzie są dobrzy i że oni chcą dobrze. I nie powiem, że nie spotkały mnie nigdy sytuacje, które spowodowałyby, że pomyślałabym, o ja pierdolę, co tu się stało, kim jest ta osoba i co zrobiła? Bo bywało tak, że ja gdzieś tam się potykałam i natykałam się na ludzi, którzy niekoniecznie chcieli dobrze, ale to, że ja mam takie nastawienie pomimo tego, że zdarzały się sytuacje, które no, powodowały, że <laughs> przez chwilę w ludzi przestawałam wierzyć, no to ja wciąż uważam, że ludzie są dobrzy i że ludzie chcą dobrze. I to tak naprawdę daje mi bardzo dużo, bo dzięki temu jestem naprawdę otwarta na ludzi. Jestem otwarta na ludzi, na nowe jakieś doświadczenia i nie mam tak, że w osobie, którą poznaję, od razu widzę jakieś, nie wiem, złe strony, słabe strony i podejrzewam, co ona w ogóle może ode mnie chcieć i jakby jak złym człowiekiem jest. I to jest naprawdę dobre nastawienie, no bo jakby ono powoduje, że naprawdę fajnie mi jest poznawać nowych ludzi, bo jestem nimi zainteresowana, bo uważam, że oni mogą coś wnieść do mojego życia, no i postrzegam ich przez pryzmat tego, że chcą dobrze, a nie przez pryzmat tego, że nie wiem, że czegoś ode mnie chcą <laughs> i w ogóle podejrzliwość maks. Więc nie wiem, no ktoś to może nazwać naiwnością, nieraz zresztą tak słyszałam w swoją stronę. Natomiast szczerze mówiąc mnie to nie obchodzi.
<laughs> I don't care. Mi się tak dobrze żyje bardzo i pomimo, że spotykają jakieś mnie tam czasem rzeczy, które potwierdzają czy jakby podkreślają to, że niekoniecznie wszyscy są dobrzy, no to i tak jakby ja to no to powiedziałabym, że jednak większość sytuacji, które mnie spotyka, potwierdza to, że ludzie są dobrzy. I na zakończenie chciałabym tylko podkreślić, że jakby moim zdaniem na maksa warto budować w sobie takie pozytywne nastawienie i takie pozytywne myślenie, bo ono naprawdę pomaga nam mieć dobre życie, lepsze życie, żyć lepiej, żyć szczęśliwiej, żyć też przyjemniej, żyć spokojniej i o niebo łatwiej dzięki takiemu pozytywnemu nastawieniu, jeśli my je pielęgnujemy, kultywujemy, no to o wiele łatwiej jest nam sobie radzić z takimi trudnymi sytuacjami, które no będą się przytrafiać, tak? No bo to jest część życia i one będą nas spotykać. I o wiele łatwiej jest się z nimi mierzyć, kiedy my po prostu budujemy w sobie tak długofalowo pozytywne nastawienie. Ale się zmęczyłam. <laughs> Jak zwykle temat, który bardzo mnie jara, ekscytuje, więc po prostu zapowietrzałam się jakieś 15 razy. <laughs> Jeśli do tego momentu odcinka dotarłaś albo dotarłeś, to bardzo, bardzo Ci dziękuję.
I daję też znać, że oczywiście możesz zapisać się na bezpłatne lekcje mailowe Własna Droga, które ja mam <laughs> dla Ciebie. Tam jest 9 lekcji mailowych za 0 zł, więc uczciwa cena. I możesz odebrać te lekcje i one już Ci pomogą zastanowić się nad tym, gdzie jesteś na takiej swojej drodze życiowej, ale też drodze zawodowej, gdzie jesteś, gdzie chciałabyś być, gdzie chciałbyś być i jaki możesz postawić pierwszy krok, żeby dotrzeć do tego punktu. A osoby zapisane na te lekcje oczywiście dostaną informacje o otwarciu kursu Własna Droga, kursu, z którym znajdziesz ekscytujący i taki pasujący do Ciebie, do Twoich mocnych stron oraz przynoszący Ci tyle pieniędzy, ile chcesz mieć, pomysł na siebie. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli chcesz podzielić się ze mną przemyśleniami na jego temat, napisz na Spotify albo na Instagramie paulina.maciboch. Na Instagramie znajdziesz także dużo treści o wprowadzaniu zmian w życie, szukaniu pomysłu na siebie i życiu w zgodzie ze sobą. Do usłyszenia za tydzień.